W dzisiejszym odcinku przeniesiemy się do województwa lubelskiego, a dokładniej do jego stolicy, Lublina. Żyła tam z pozoru zwykła rodzina, Jolanta i Andrzej K. Mieszkali tam dużą część swojego życia, wzięli tam ślub, a nawet doczekali się potomstwa. Jednak w latach 90., gdy dziadkowie Andrzeja zmarli, mężczyzna odziedziczył po nich dom w Czerniejowie i postanowił przeprowadzić się do niego razem z rodziną. Był to stary, jednorodzinny dom z piwnicą na niewielkiej działce w spokojnej okolicy. Sąsiedzi wspominali, że wyglądali na normalną, zwykłą rodzinę. Andrzej i Jolanta pracowali, dzieci chodziły do szkoły, nie było słychać żadnych krzyków ani innych niepokojących odgłosów, więc nikt nie ingerował w ich życie. W domu mieszkało wtedy małżeństwo i 5 dzieci. Mimo zeznań sąsiadów, którzy nie zauważyli ani nie słyszeli nic dziwnego, z późniejszych zeznań dzieci i innych bliskich osób wynikało, że Andrzej był osobą bardzo surową i często sięgającą po alkohol. Bywał agresywny, zdarzało mu się wszczynać awantury, miał bardzo mocny charakter i to on decydował o wszystkim, co działo się w domu. Jolanta była raczej jego przeciwieństwem. Była wycofana, podporządkowana i niekonfliktowa. Biegli określili ją jako osobę o zaburzonej osobowości, uległą, która nie potrafiła sprzeciwić się mężowi. Wszystko wskazywało na to, że w domu pełniła rolę tej, która nie ma głosu. Mieli 4 córki i jednego syna. Dzieci chodziły do szkoły, nie mieli zbyt wielu nieobecności, były czyste, nie chodziły głodne, przez co nikt nie podejrzewał, aby w domu było coś nie tak. W 1992 roku Jolanta zaszła w kolejną ciążę. Jednak według jej zeznań mąż nie chciał już kolejnych dzieci. Ciągle powtarzał, że nie chce już wychowywać kolejnych pociech. Kobieta była bardzo zestresowana faktem, że zaszła w ciążę, której jej mąż nie chciał. Bała się, że zdenerwuje się i zrobi coś złego, dlatego posunęła się do bardzo drastycznych działań. Zaczęła chodzić w dużych koszulkach i bluzach, aby ukryć ciążę. Robiła wszystko, aby nikt nie dowiedział się o szóstym dziecku. Jednak w końcu nadszedł czas porodu. Wszystko odbyło się w nocy, jak wszyscy domownicy już spali. Kobieta poszła do wanny, nalała wodę i zaczęła rodzić. Chwilę po wszystkim Jolanta stwierdziła, że najrozsądniej będzie pozbyć się dziecka, żeby nie mieć problemów z mężem. Dlatego kilka minut później utopiła noworodka w wannie, a następnie ciało schowała do zamrażarki.
To nie był koniec tych tragicznych wydarzeń, bo w 1993 roku zrobiła dokładnie to samo z kolejnym dzieckiem i niestety ta sytuacja powtórzyła się również w 1995, w 1996 i w 1998 roku. W ciągu 6 lat kobieta utopiła aż 5 swoich dzieci i wszystkie ciała zawinęła w gazety, po czym schowała je do zamrażarki. Pewnego dnia mąż zarządził porządki w domu i Jolanta musiała opróżnić lodówkę. Wiedząc, co kryje się w środku, zrobiła to, gdy nikt nie patrzył i 5 malutkich ciał przeniosła do plastikowych beczek po kapuście, które leżały w piwnicy. Jolanta żyła z tą wiedzą przez lata i nic nikomu nie wyjawiła. Ani mąż, ani dzieci nie miały pojęcia o 5 ciążach kobiety. Jolanta miała wyrzuty sumienia, ale lęk przed mężem był silniejszy, więc starała się trzymać to w sobie i ukrywać jak najdłużej. Jednak ukrycie 5 ciał w domu, w którym mieszkała razem z 6 innymi osobami, nie było tak proste i kilka lat później wszystko wyszło na jaw. Był 20 sierpnia 2003 roku, gdy życie rodziny Kowalczyków zmieniło się o 180 stopni. Dzieci były już duże, wszystkie były już nastolatkami, więc często pomagały mamie w domowych obowiązkach i tak też było tego dnia. Dwie najstarsze córki postanowiły, że zrobią porządki w starej, zakurzonej piwnicy. Zaczęły więc przesuwać rzeczy, wynosić niepotrzebne i zniszczone przedmioty, zamiatać i układać w szafkach. Chciały wynieść jedną ze starych beczek, ale była zdecydowanie za ciężka, aby ją podnieść, a dodatkowo wydzielała dziwny, nieprzyjemny zapach. Zdecydowały więc otworzyć wieko i sprawdzić, co kryje się w środku. Zobaczyły nieduże zawiniątka, owinięte w gazety i foliowe torby. Gdy przyjrzały się bliżej, zauważyły, że gdzieniegdzie wystają małe rączki lub nóżki. Przerażone dziewczyny zaczęły otwierać torby i zauważyły makabryczny widok. 5 martwych noworodków. Szybko sięgnęły po telefon i wezwały policję. Funkcjonariusze przyjechali na miejsce i dokładnie przyjrzeli się temu, co odkryły dziewczyny. Niektóre ciała były już w zaawansowanym stanie rozkładu, a inne wyglądały, jakby leżały tu zdecydowanie krócej. Dom został zabezpieczony jako miejsce zbrodni i śledczy rozpoczęli dokładne badania wszystkiego, co zastali na miejscu. Podczas przesłuchań Andrzej twierdził, że nie wiedział nic o noworodkach, a nawet nie miał pojęcia, że jego żona urodziła tyle dzieci. Kobiety jednak nigdzie nie znaleziono, nie wróciła do domu i nie stawiła się na przesłuchanie. Rozpoczęły się poszukiwania Jolanty. Policja wydała list gończy za nią, a same czynności trwały kilka tygodni.
Dopiero po tym czasie śledczy znaleźli ją w nocy z 21 na 22 września 2003 roku. Została natychmiast przewieziona do aresztu i przesłuchana. Od samego początku była szczera z funkcjonariuszami. Przyznała się do zabójstwa piątki swoich dzieci. Opisała, jak to zrobiła i powiedziała śledczym, że nie chciała tego, ale tak bardzo bała się reakcji męża, że uważała to za jedyne wyjście z sytuacji. Podczas jednego z późniejszych przesłuchań Andrzeja okazało się, że nie był bez winy. O kilku sytuacjach naprawdę nie wiedział, ale po dłuższym czasie przyznał się, że podżegał żonę do zabójstwa, ale tylko jednego dziecka, a pozostałe Jolanta zabiła bez jego wiedzy i udziału. Oboje rodzice zostali zamknięci w areszcie do czasu rozwiązania sprawy. Dlatego cała piątka ich dzieci trafiła do rodziny zastępczej i otrzymała opiekę kuratorską. Proces Jolanty i Andrzeja K. rozpoczął się w lipcu 2004 roku w Lublinie. Jolanta powtórzyła przed sądem swoje zeznania i przyznała się do winy. Dokładnie opisała każde morderstwo oraz swoje motywacje. Mówiła, że każdy poród odbywał się w domu, bez pomocy medycznej. Dlatego nikt o nich nie wiedział. Przyznała też, że bała się reakcji męża i uważała, że to jedyne wyjście z sytuacji. Biegli ocenili ją jako poczytalną i świadomą czynów, choć z zaburzeniami osobowości i uległości wobec męża. Andrzej początkowo wypierał się, jakoby wiedział cokolwiek na ten temat i prokuratura uznała go za nieświadomego ojca i dała wiarę jego słowom. Jednak później przyznał się do nakłaniania Jolanty do zabójstwa jednego dziecka, co stało się podstawą jego skazania. Dzieci, które przeżyły, były świadkami w procesie i zeznawały przeciwko swoim rodzicom. Opisywały atmosferę w domu, strach, brak ciepłych relacji, kłótnie, całkowite podporządkowanie się ojcu przez matkę. Najstarsze córki opowiadały, jak znalazły beczki i jakie emocje towarzyszyły im w dniu odkrycia zwłok. Zeznania przeciw rodzicom wywarły na nich ogromny stres i traumę, z którą przez długi czas nie mogły sobie poradzić. Pomimo dość jasnej sytuacji, bo dwójka zatrzymanych przyznała się do zarzuconych im czynów, wyrok zapadł dopiero 6 lat później. Jolanta została skazana na 25 lat pozbawienia wolności. Trafiła do zakładu karnego o zaostrzonym rygorze. Ze względu na swoją świadomość czynów i charakter przestępstw nie otrzymała możliwości wcześniejszego zwolnienia warunkowego.
Natomiast Andrzej został skazany na 8 lat więzienia za nakłanianie do zabójstwa jednego z dzieci. Dokładny rok zwolnienia nie jest publicznie znany, ale wiadomo, że wyszedł warunkowo jeszcze przed zakończeniem wyroku. Ich dzieci natomiast po tej okropnej traumie starały się ułożyć sobie normalne życie w nowej rodzinie zastępczej. Na szczęście każde z nich trafiło do tego samego domu, więc nie zostały rozdzielone, dzięki czemu nie musiały dodatkowo zmagać się z rozłąką z rodzeństwem. Pozostaje nam jedynie trzymać kciuki za dalszy los dzieci i mieć nadzieję, że poradzą sobie w dorosłym życiu, pomimo tego, co przeżyły. Od zatrzymania Jolanty minęły już około 22 lata, więc możemy spodziewać się, że w najbliższych latach opuści zakład karny. Dziękujemy, że zostaliście z nami do końca i zapraszamy do przesłuchania poprzednich odcinków. Do usłyszenia.